E, minęło dopiero dwanaście minut, a nie piętnaście. A chuj, dzwonimy przedterminowo.
No witam jeszcze raz, można podać tą stronkę, tu już mam załadowane.
No witam, ma pan już odpalone?
Tak, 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 proszę pisać, no.
A pan mi powie, głośniki tam działają w tym laptopie, czy na słuchawkach trzeba siedzieć?
Nie, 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 tu wszystko działa, wszystko.
A pan może tak na pięćdziesiąt procent go podgłosić, żebym usłyszał, że działają? Sorry, że tak pana męczę, ale kurde, się wie pan.
No nie ma problemu, nie ma, nie ma problemu żadnego.
Dobra, to stronka się nazywa twitch.
Na sto procent to tak.
Zna pan Twitcha, no?
Jak?
Zna pan taką stronę Twitch?
Twitch. Ty wy i...
Kropka tubson kropka p l.
Jeszcze raz, ty wy.
Ty, wy i ty, cychy.
No.
Kropka.
No.
Tubson
Mokry Michal, piętnaście złotych. Liś
No.
kropka p l.
stopę.
Tuby są, tak?
Tak.
No jest coś takiego. To jest coś z muzyką związane?
Tak. I z filmikami.
No i tu klipy na kanale Tubson jakieś, no.
Ta, i pan kliknie jakiegoś klipa.
Już tutaj, sekunda.
I głośniki pan podgłosi, żebym wiedział, że od razu ten.
Coś takiego.
Działa?
A, to ostatnio było, jak grałem z
Transmisja jakaś na żywo leci teraz tutaj, nie wiem.
Pan dobrze wpisał?
Tak, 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 no.
Twitch kropka tubson kropka p l.
Tak, tak, tak. Twitch kropka tubson kropka p l, no. I tu są jakieś... Wyskoczyła mi jakaś relacja na żywo akurat w tym momencie.
Aha, aha. A pan Tubson wpisał przez B czy przez P?
Eee, jest Twitch, tu by, przez B.
To ja panu przeliteruję jeszcze, pan powie, czy pan dobrze wpisał.
Mhm.
T, W, I, T, C, H, kropka, T, U, B, S, O, N, kropka, P L.
No tak, dokładnie, jeszcze raz.
I normalnie działa ta stronka, tak?
Tak, no tu wyskakują, już panu mówię, tu wyskakują takie klipy wideo jakieś.
Dobrze, super. Aha, no dobrze. To jeszcze jedną stronkę pan by mi sprawdził, tak na szybko?
Nie ma problemu.
E, ptoszek kropka p l to jest taki Twitter.
Jeszcze raz, to jak?
E, P,
No, no,
T, O,
no.
S, Z.
Ptoszek kropka p l?
Tak, tak, tak.
Ptoszek czy y, Toszek?
Ptoszek, jak ptak. P, P, T, O, S, Z, E, K. Ptoszek.
kropka p l.
No, wyskakuje, wyskakuje ta stronka, też jakieś tutaj filmiki wideo, wideo tutaj widzę.
Taki ptak panu wyskoczył?
Sekunda.
Ptoszek kropka p l. Taki ptak powinien wyskoczyć panu.
Bo to przez Google wchodzę tutaj, żaden ptak nie wyskoczył, tylko wyskoczyły jakieś filmiki, jakieś wyskoczyły trzy filmiki. A sekunda, wpiszę. No, taki ptak wyskoczył na środku. Wpisałem nie w przeglądarce, tylko na, do głównej strony taki e, jakby, nie wiem co to, jakiś ptaszek na środku, no.
Aha, aha. I tam ma pan napisane, żeby...
Coś takiego.
Dobrze, czyli działa wszystko. To jutro po tego laptopika bym był.
Sekunda, jeszcze się rozłączę.
Pan już może wyłączyć.
Wiem, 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 już wyłączam. No to właśnie, że to się wyłącza jakiś głos.
Halo! Co to za krzyk?
Nie wiem, się włączały jakieś kurde głosy. Ale działa ta stronka, działa wszystko tak, nawet głos, głos jest nowy, włączyłem.
No tak, działa. Już pan może wyłączyć.
A jeszcze zapytam, bo nie byłoby na przykład możliwości dzisiaj odebrania tego laptopa, bo jutro mam akurat taki napięty dzień, mówię
A o której godzinie? Tak o dwudziestej trzeciej by pasowało? Bo teraz będę dziecko usypiał.
Proszę?
O dwudziestej trzeciej by pasowało, bo teraz będę dziecko usypiał.
Yy... No tak do godzinki gdzieś myślę jeszcze będę tutaj, będę, będę dostępny, coś, coś.
To pan mi napisze adres w es em esie, ja tam podjadę na szybko, bo to blisko mam do pana.
Nie wiem. No to tu niech sobie pan zapisze to.